Cześć, tutaj załoga WMASG specjalnie dla Was z 22 targów MSPO Kielce. W tym roku zapowiada się rekordowa liczba osób, mimo że już w tamtym roku było ponad 20 tysięcy osób i wielu wystawców, w tym roku zapowiada się jeszcze więcej. Jak widać, jest coraz ciaśniej na placu, niedługo zabraknie tutaj chyba miejsca. W związku z tym zapraszam, w najbliższym czasie pojawią się kolejne publikacje. Zapraszam do oglądania naszych filmów z targów. Do zobaczenia.
Gotowe.